Cześć, z tej strony Kuba. Dzisiaj podam wam fajny przepis na sałatkę do obiadu. Nauczyłem się robić jej od mamy. Mama od swojej mamy, a i tak kilka pokoleń do tyłu, nawet nie wiem, kto to wymyślił, skąd ta sałatka jest, no ale podam wam, bo jest przepis dobry, fajny do ziemniaków, do, do jakiegoś mięsa, super. <clears throat> Przede wszystkim bierzemy jedną całą sałatę, myjemy, rwiemy na takie kawałki, gotujemy dwa, dwa jajka na twardo, białko, białko tak tniemy w takie kosteczki, wrzucamy do sałaty, a żółtko wrzucamy do jakiegoś naczynia. Do tego, do tego dodajemy śmietanę. Ja dodaję o, taką śmietanę z rozmleczu. Dodajemy śmietanę, sól, pieprz, cukier, cytryna i musztarda do tego sosu. To wszystko razem mieszamy. No i wychodzi nam taki, taki sos. Co do proporcji, do smaku, jak to lubi. Niektórzy lubią bardziej musztardowe, niektórzy lubią mniej musztardowe, można więcej cytryny, mniej cytryny, więcej cukru, mniej cukru. To już wedle, wedle uznania. To zalewa, ten sosem zalewamy do śmietany, mieszamy, można odstawić na chwilę do, do lodówki i do obiadu. Polecam, super sprawa. Cześć.